Żyrawki, jak ma pani Grażynka w sklepie, która mówi: promocja na mrożonki, e, wpadnijcie do alejki środkowej, bo mrożonki dzisiaj taniej. Siemano moi drodzy, dzisiaj witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w materiale, w którym przetestuję tę malutką paczuszkę. Firma Savio odezwała się do mnie, czy nie chciałbym zrobić recenzji ich mikrofonu i wysłali mi, że coś takiego by mi przysłali. Podwójnie wysłali, ale wiecie, o co chodzi. Więc trafił do mnie savio Sonar Pro. I dzisiaj przejdziemy wprost przez unboxing i ocenę tego, co dostajemy w zestawie, jak i samo brzmienie. Bo wiecie, jak to jest w mikrofonach. Nieważne tak na dobrą sprawę, jak one wyglądają, ale liczy się to, jak brzmią. Prawda? I zaznaczę też, że materiał powstał na zlecenie firmy Savio, jednak absolutnie nie mieli oni żadnego wpływu na to, co finalnie się w nim znalazło. To jedziemy! Savio Sonar Pro, mikrofon gamingowy dla graczy. Niespełna dwieście złotych kosztuje taki mały, niepozorny zestaw, takie pudełeczko zgrabniutkie i już na starcie dostajemy informację o czerwonym podświetleniu, czterdziestu ośmiu tysiącach herców częstotliwości próbkowania, o koszyczku antywstrząsowym, wbudowanej karcie dźwiękowej. I tutaj od razu sprostowanie, wbudowana karta dźwiękowa znaczy mniej więcej tyle, że ten mikrofon możecie podłączyć przez U S B i on sam sobie cyfrowy na analogowy przełoży, w zasadzie odwrotnie, analogowy na cyfrowy i nie potrzebujecie korzystać z żadnych swoich kart. I tak samo jeżeli macie kartę dźwiękową zewnętrzną, chcielibyście do niej podłączyć ten mikrofon, to takiej możliwości nie ma, bo on ma wbudowaną kartę dźwiękową. No i na samym dole ostatnia info, które dostajemy na pudełku, to dotykowy przycisk wyciszenia mikrofonu. Mikrofon prezentuje się bardzo skromnie, bo to jest jeden z najmniejszych zestawów mikrofonowych, jakie miałem ostatnio okazję testować. Jest naprawdę malutki. No i okej, za dwieście złotych lat temu, kurczę, chyba z sześć, jak komentowałem jeszcze League of Legends, kupiłem sobie Auna Majka, jakiegoś tam taki, wiesz, jakiś tam kolejny knock-off od Novoxa. I on kosztował dwieście złotych, to był goły mikrofon, nie miał nic absolutnie więcej, nawet koszyczka, no, no nic, totalnie. Więc to wtedy e, tyle kosztowało. Dzisiaj za dwieście złotych mamy naprawdę sporo ciekawych innych propozycji, e, jak chociażby zestaw od e, Mozosa, który testowałem ostatnio w ramach Moreli, gdzie nie dość, że dostajemy jeszcze ramię, pop filtr, to mikrofon również umożliwia nam podłączenie słuchawek bezpośrednio do niego i posiadanie odsłuchu na żywo, coś czego tutaj nie uświadczymy. Ale wiecie, nie oceniajmy po opakowaniu, bo być może w środku jest coś, co nas zaskoczy. Ale wiecie, zask- zasko- zaskoczenie to ja już mam, bo przeczytałem z tyłu specyfikację techniczną i jest pasmo przenoszenia sześćdziesiąt herców do osiemnastu tysięcy herców. No cóż, w chwili obecnej standardem w zasadzie dla większości słuchawek jest dwadzieścia do dwudziestu tysięcy, więc tutaj już mamy dość wąskie pasmo na początku, ale zobaczymy, jak to wpłynie na prawdziwe użytkowanie tego mikrofonu. Tak więc, moi drodzy, mikrofon już jest tutaj ze mną, rozpakowany. No ten koszyczek antywstrząsowy całkiem spoko, mimo że wydaje się być tak niepozorny, no bo to jest po prostu na czterech gumkach powieszony nasz mikrofon, to jest tak dobrze zrobiony, że w żadnym miejscu mikrofon nie dotknie plastik plastiku, co za tym idzie, nie będzie żadnych dodatkowych trzasków, plus jeśli już ma się pochylić w stronę naszego mocowania, to oprze się właśnie na tej gumce.
Co jest naprawdę zaskakująco pozytywne. Poza tym, niestety negatyw, bo ten mikrofon w zasadzie ze sobą nie niesie żadnej masy. Jest zabawkowo wręcz lekki, ale tak jak powiedziałem, co z mojego gadania o mikrofonie na sucho, kiedy wypadałoby tego mikrofonu posłuchać. Bo to o to w tym wszystkim chodzi. No i dobra, teraz mam już mikrofon podłączony do komputera za mną, a wszystkie dźwięki, jakie usłyszycie do końca tego filmu, będą właśnie rejestrowane z wykorzystaniem tego zestawu savio Sonar Pro. Mikrofon ten ma charakterystykę kardioidalną, co za tym idzie, powinien być bardziej otwarty na zbieranie dźwięków od frontu niż z tyłu, czyli powinien być akurat idealnie dostosowany do swojego małego rozmiaru, żeby postawić go między klawiaturą a nami, użytkownikami, więc powinien zbierać bardzo dużo od frontu tego, co my mówimy, a jak go odwrócę, to powinien zbierać bardzo mało od tyłu. I teraz już macie też od razu żywy test i prezentację, jak to działa i czy w ogóle działa. Jeżeli chodzi o sygnalizację tego, czy jest wyciszony, czy może nie jest, to w prosty sposób się zorientujecie ze względu na to, że czerwona lampka znaczy, że nagrywa, że działa. A jak na dole dotknę tego punktu, gdzie jest umieszczony przycisk do wyciszania, to lampka gaśnie, dając nam znać, że teraz nikt nas nie usłyszy. Działa to całkiem sprawnie. I jak teraz do Was mówię, właśnie Was ucięło w pewnym momencie. I nie było żadnych dodatkowych dźwięków, przeskoków, sprzężeń, które często na tym poziomie cenowym się po prostu zdarzają. Ponadto wykorzystanie tutaj dotykowego panelu jest naprawdę bardzo fajne, bo niejednokrotnie w tych tańszych propozycjach zdarzają się mikrofony, gdzie przycisk nie jest dotykowy, jest wciskanym przyciskiem i to jeszcze gdzieś umieszczonym na przykład z tyłu, gdzie musicie go przede wszystkim złapać za mikrofon, co już nie jest przyjemne, wyczuć ten przycisk i go wcisnąć i on daje takie kliknięcie, daje jakiś przester przy wyciszeniu. Tutaj tego nie ma i to jest naprawdę bardzo w porządku. Kolejną dość praktyczną i pozytywną sprawą jest tutaj to, że ten mikrofon jest bardzo lekki względem swojego trójnogu. Co za tym idzie, jak już go postawimy, rozłożymy, to szansa, że on się przewróci, jest naprawdę bardzo, bardzo niewielka. W zasadzie zerowa. A niejednokrotnie też spotkałem się z takimi zestawami, gdzie jeżeli ciutkę za bardzo sobie ustawiłeś, nie tak jak producent przewidział, to mikrofon potrafił się przewrócić. Więc tutaj ze względu na niewielką masę urządzenia, no raczej nie powinno być z tym żadnych, ale to żadnych problemów. Mikrofon jest wykonany w całości z plastiku, więc jest, tak jak powiedziałem, bardzo lekki, co może być plusem albo minusem. W moim przypadku, no wiecie, jakość wykonania jest ok, jak na plastikowy mikrofon, ale spodziewałbym się czegoś lepszego. Okej, fajnie będzie go zabrać gdzieś, wrzucić sobie do torby, idąc do coworku, czy na jakieś tam spotkanie, gdzie będę częściowo zdalnie i mieć lepszy mikrofon niż taki wbudowany w laptopa, czy wbudowany w słuchawki, ale No wiecie, jeżeli budujecie swoje własne stanowisko i chcecie, żeby to wszystko wyglądało od początku do końca i było porządne, to raczej się nie zdecydujecie na plastikowy w pełni mikrofon. Brzmieniowo tak na dobrą sprawę nie mam mu nic do zarzucenia. W większości przypadków spektrum przez niego reprezentowane wystarczy. Na zwykłe spotkania, rozmowy czy też nawet podstawowy streaming będzie w porządku. To, czego mi najbardziej brakuje w tym mikrofonie, to przede wszystkim jakiegokolwiek potencjometru do regulacji jego parametrów na żywo. Bo ten mikrofon, tak jak powiedziałem, ma tylko wyciszenie i ma tylko port U S B typu C. Nic więcej się tam nie dzieje, nic więcej nie jest schowane, więc nie mam tutaj gaina, nie mam tutaj takiej, wiecie, głośności tego, jak mikrofon jest zbierany. A to mnie bardzo irytuje, bo ja często lubię sobie chociaż troszeczkę przedstawić. Widzę, że nie wiem, jestem w lepszym humorze i mówię za głośno, no to mogę to ściszyć szybko, albo mogę się podgłośnić, jeżeli tylko mówię troszeczkę za cicho. Tutaj ani nie mamy wskazań poziomów, co w sumie nie jest jakimś standardem, bo te wskazania poziomów mają tylko niektóre mikrofony, ale też nie mamy żadnego potencjometru. I jak na tę kasę, to powiem szczerze, że przynajmniej jednego właśnie takiego potencjometru, jednej możliwości regulacji parametrów na żywo bym się spodziewał, ze względu na to, że na rynku jest sporo podobnie wycenianych mikrofonów, jak chociażby ten Mozos, o którym wcześniej wspomniałem, to jest chyba e, Mozos Kit G X czy Pro jakoś się nazywa, zresztą podlinkuję go wam na dole, więc będziecie mogli sobie sami obczaić. On kosztuje dwieście złotych, a mamy tam metalowe ramię, mamy pop filtr, mamy mikrofon, który jest naprawdę solidnie wykonany i też jest właśnie metalowy, ma regulację na żywo, a ponadto jeszcze dalej idąc, on ma możliwość wpięcia do niego bezpośrednio słuchawek i korzystania z nich jako raz, że słuchawek, a dwa posiadania odsłuchu na żywo, co jest dla mnie akurat, kiedy przyzwyczaiłem się do tego, że jak mówię do mikrofonu, to siebie słyszę, dla mnie to jest naprawdę ważne. Wiem, że spora część osób pewnie na to nie zwróci uwagi, no nie ma czegoś takiego, nawet nie myślałem, że może być. I okej, niewielki zestaw ten mikrofon kompensuje swoim również niewielkim rozmiarem i tą pakownością, tym, że jest przenośny. Poziom szumów własnych jest naprawdę niewielki i stoi na akceptowalnym poziomie. Ale ponownie powtórzę to, co mówiłem jeszcze przed chwileczką. Jeżeli chcecie mieć taki mikrofon, który no raz jesteście tutaj, tu do biura, tu gdzieś przenośny, to okej, on może się sprawdzić i wydaje mi się, że w tej kasie jest naprawdę rozsądny, jest w porządku. Ale jeżeli budujecie swoje stanowisko gamingowo-streamerskie i chcecie mieć wszystko naprawdę top tier, wiecie, dopasowane idealnie, to wątpię, żeby ktokolwiek z was zdecydował się na wykorzystanie mikrofonu, który jest w całości plastikowy i stoi na niewielkim trójnogu i będzie stał cały czas przed wami, przed, przed waszą klawiaturą. Kiedy za naprawdę niewielką kasę, bo to jest w tym momencie chyba dycha czy dwie różnicy, dostajecie o-, ogromny zestaw od Mozosa, albo jeszcze kawałek dalej, e, macie jeszcze inne zestawy, o nich też mówiłem. Tanie mikrofony w chwili obecnej to już nie są tylko takie żyrawki, jak ma pani Grażynka w sklepie, która mówi promocja na mrożonki, e, wpadnijcie do alejki środkowej, bo mrożonki dzisiaj tanie i to trzaska, to trzeszczy, jest słabo i w zasadzie lepiej jest kupić sobie lepsze słuchawki, które będą miały wbudowany mikrofon, niż taki najtańszy, beznadziejny, chociaż mity o słuchawkach i mikrofonach też naprawdę niezłe chodzą po sieci, ale nie będziemy się nad tym dzisiaj Roztrząsali. Dzisiaj się skupimy na tym, że jeżeli się zdecydujecie na mikrofon, to mikrofon od SAVIO może być ok. Jest naprawdę w porządku, szału nie ma, rewelacją nie jest i uważam, że dopłacając dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści złotych jesteście w stanie kupić coś znacznie lepszego. A wy, moi drodzy, dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o takich prostych formułach testowych, o rozpakowaniu, omówieniu produktu na żywo, tak na dobrą sprawę z minimalną ilością wykorzystanych ujęć produktowych, tych przebitek, a po prostu pokazaniem, jak ten sprzęt się zachowuje i jak działa. No i finalnie dajcie mi znać, co myślicie o tym mikrofonie i jeśli macie jakieś inne propozycje w tym budżecie, załóżmy do dwustu złotych, jaki mikrofon powinniście kupić do dwustu złotych? Tanie mikrofony. Co warto, czego nie warto, czekam na wasze komentarze, a my widzimy się już niedługo w następnym materiale. Do zobaczenia, na razie i cześć.